Tak, i dzisiaj jest ten dzień, dzisiaj jest przełomowy dzień, można powiedzieć, w protestach o integralność i jedność gminy Dobrzeń Wielki, między innymi. Szanowni Państwo, chciałem Państwu ogłosić, że po ponad czternastu miesiącach, po ponad szesnastu dniach głodówki, trzysta sześćdziesiąt siedem godzin właśnie mija w tej godzinie. Mamy odpowiedź rządu, mamy deklarację rządu na spotkanie z ministrem Błaszczakiem, które odbędzie się w poniedziałek w Warszawie o godzinie dwunastej. I dzisiaj też tą wiadomość chcemy całej Polsce uroczyście ogłosić, że nasz protest, protest przede wszystkim tych osób, które głodowały, miał wielki sens. Było to wielkie poświęcenie, ale też jest wielka satysfakcja z tego, co udało się osiągnąć.
Koniec, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, bo chodzi przede wszystkim o zdrowie tych ludzi, którzy tak wiele dla tej gminy zrobili i cieszę się, że, że się to kończy. Bez względu na to, jaki będzie finał, najważniejsze jest ich zdrowie dla mnie.
W związku z tym, że jest deklaracja ze strony rządu w dniu dzisiejszym, kończy się protest głodowy.
Jak wyglądało to beznadziejnie, no zobaczymy. Będzie spotkanie, będzie rozmowa, a jaki będzie efekt, to czas pokaże.
No i też zobaczyć.
W takich dobrych humorach jesteśmy.
No daj Bóg właśnie, żeby już tylko dobre humory były. Bardzo dziękuję wam i za to trwanie, ale też i za tę roztropną decyzję, naprawdę. Dziękuję wam bardzo.
My również dziękujemy.
Dzięki serdeczne, wielkie dzięki. Wytrwaliście, no dzięki, dzięki, dzięki. Wytrwaliście, to jest...
Bardzo dziękujemy.
Oby teraz, bo na pewno to będzie takie moralne wasze, to jest zwycięstwo i to jest to. Jest to. I mam nadzieję, że też będzie, będzie dobrze owocować.
Dziękujemy za, za pomoc w negocjacjach.
Dzięki, dzięki.
Tak, tak.
Dziękuję wam. Dotrwaliście wszyscy, no super.
Dziękujemy.
Dzięki, wielkie dzięki.
Bez względu na wszystko, co będzie dalej.
No więc właśnie, właśnie, ja mam nadzieję, że, że coś tam.
Ile będzie dobrze wszystko.
Szczęść Boże. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.